Dzień dobry. Witam wszystkich. Dzisiaj środa. Patrzcie, tutaj to jest ten siwy bocian, co przeleciał. Wiatr dzisiaj wieje ostatnio na filmie, to przepraszam, ale tak wiatr zwiał, że mało co było mnie słychać. Otwieram ją, bo trzymam ją z bocianem już długo, ale się nie parzy. Bocian robi co może, a nie wiem, czy to w końcu będzie samiec siwy pewnie. Ale mam też młode po czarnej bociance i po białym bocianie. Zaraz wam pokażę je, tylko je otworzę. Przyniosłem też masłowego bocianka. Mniejszy jest od tego, ale nie mam gdzie go podłożyć. A tu patrzcie, jakie mi wyszły te po czarnej i po białym. Ten ma taki czarnawy ogon i końce, a ten drugi jest kończaty. Oczywiście ma przestrzały, ale jak będzie samica, to... O, bociany już poszły w górę, słyszę. Jak będzie samica, to do tego siwego kończatego jak znalazł. Tego masłowego nie mam gdzie podsadzić. Ten jest najmniejszy bocian. Nie mam gdzie go podsadzić. Są tutaj mniejsze, ale są dwa. Nie wiem. Bociany zaraz obgonię. Trochę. Tutaj eskadra czeka młodych. Tutaj następne trzy. Spore. Uff, masłowe się chowają tutaj, jak widać. O, siedzą. No ciekawe, czy poszła ta siwa w górę, czy nie. A jak nie poszła, to zaraz pójdzie. Srał ją pies. O, poszła siwa. Poszły co do sztuki. Ręką machnąłem. Nawet blauwinderka, patrzcie. Będzie latać, nauczy się do jesieni. Niech porobi na razie parę kółek. Ale czerwony jakiś wyleciał. Nie wiem, czy to samiec, czy samica. Zaraz wierzchą zgarnę. Bo to i młode 4 latają, czy 5. A nie, młody wyszwanc jest tu. A to czerwony to pewnie Tomka samiec, bo samica to chodzi w gołębiach. A młody bocian siada. Następne dwa siadają. Młode. Zaraz ich zgarnę ze stodoły. Stare chodzą tak. Jak na sezon lęgowy to nie tak źle. Ale zaraz muszę zgarnąć je ze stodoły, żeby tu nie siedziały. No i znowu na stodołę. Kurczę, ta blawinderka. Ale już bociany tam siadają. Część tam.
Zobaczymy, czy ta siwa usiądzie. Nie wiem, co to siwe jest. Mówię, no tak. Bocian 5 dni trzymałem. Bocian gruchał, huczał. A to ten, a ona się nie parzyła, albo się samica nie chce parzyć, albo to samiec po prostu. Czerwony wyszwan Tomka się nauczy latać. Blawinderka też się nauczy latać. Siadły dwa siwe bociany, ale to jest mój samiec i moja młoda samica. Jeszcze jeden siad siwy. To też moja stara samica. A to siwe jest tutaj. O, tutaj, tutaj, tutaj. No takie szczupłe do lotu dobre. Droga by być samica, no kurczę. Potrzeba mi tych samic, no. Dobra, posypię, może zleci. Dobra. Koroniaty, ten bocian właśnie z tym koroniatym parzyłem. Bocianem. Grucha tam klepie. Zobaczymy, może się i sparzyły. On lubi kolor gruchać. No zobaczymy, zaraz się okaże, czy to jednak jest samica, czy to samiec. Mam nadzieję, że dzisiaj wiatr, słuchajcie, nie będzie mnie zagłuszał. O, zleciał. Zleciała, zleciał, ale bocian za nią, patrzcie. No, pilnuje jej. Mogłaby być samica, mogłyby się sparzyć, tam nic, już nie zależy mi na tych młodych, ale żeby ten bocian nie uciekał. No jest taka szpila. Nie ma bardzo kosmów, ale taka szczupła jest. Widzieliście, do lotu leciutka też. Teraz wiatr wieje, zasłoniłem głośnik, zobaczymy, czy to będzie jakieś miało efekty. Lekka jest, zobaczcie. Ja dzisiaj muszę iść na 14 do pracy, także też długo tu z nimi nie będę siedział, ile ze 2 godziny i jadę. Może wejdzie. No ona to można powiedzieć większość czasu spędziła w klatce, a nie w budzie, więc no zobaczymy. Dobra, na razie przerwę, niech tam bocianki sobie jedzą.
Wiatr tutaj wieje dość ostro. Na razie zrobię przerwę. Bociany żerują. Tamten siwy chodzi pod gołębnikiem. Zrobił kółeczko po całej wsi z moim bocianem. Obchodził i przyszedł, ale jeszcze nie wiem, czy to samiec, czy samica. Słabo dzisiaj mówię, bo troszkę źle się czuję. <laughs> Wczoraj za dużo piwa było i dzisiaj trochę słabo mówię. Ale będę żył. <laughs> A tu lata pana Mietka jasny. Fikany. O, zaraz będzie fikał. Nie? O, o. Ale nie usiądzie. A tutaj dwa pana Janka uciekają za parzeniem. A fikany jest tutaj. No fiknij jeszcze raz. Nie, wraca do domu chyba, już bez fikania. A bocian siwy samiec. Już grucha. Także ciężko jest sparzyć dwa samce. Także jak chce, to niech idzie w świat. Tam kolejny samiec nie jest potrzebny. A ta bocianka była na następnej wsi, była u kogoś cały dzień, siedziała, się zrywała, ale poszła jeszcze dalej. Ta biała z ostatniego filmu. A teraz chodzi siwy bocian i pana Janka żałobnik tutaj. Zaraz siwego bociana obsadzi. A ja nagrywam na wietrze z zasłoniętym głośnikiem dla testu, czy jest siwy bocian. A do lotu to dobry jest. No, dla testu, czy będzie znowu ten wiatr zagłuszał. Gdzie są? Biały jest tu mój. Ale zimno dzisiaj jest. A siwy? Jest i siwy.
Na stodole to na stodole, ale już pod wolierą był, w budzie był. Może będzie wiedział, jak wejść. Szkoda, że samiec. No. Dobra, będę kończył. Muszę jechać do pracy, muszę zamknąć tego siwego bociana. Jest jeszcze, zrywa się, ale się obstawia. Grucha. Może uda się go napędzić. Taki tam. Ale grucha, dobry, że samiec, o, zobaczcie, grucha na desce. A dzięki za subskrypcję, bo po ostatnim moim apelu subskrypcji przybyło. Dzięki tym osobom, co zasubskrybowały, i ogólnie wszystkim. No i dobra, będę kończył. W weekend coś dogram. Dzisiaj w coś dogram, bo dzisiaj to nawet, mówię, trochę ciężko mi jakoś. <laughs> Rzadko piję alkohol, no i dlatego tak człowiek później choruje po nim. A siwy grucha, no. A mógłbym z czarną swoją bocianką go sparzyć. Oczywiście, że mógłbym, ale musiałbym swojego bociana oddać, bo a jak wiecie, ja swoich bocianów u mnie wychowanych to tak średnio, nie lubię się ich pozbywać. No chyba, że nie chcą latać lub nie denerwują, tak? Ale te, które się dobrze sprawują, latają, to ich wcale nie lubię wydawać. Dobra, nie przedłużam. Dzięki wszystkim jeszcze raz za komentarze, tam subskrypcje, za oglądanie. Dzięki, pozdrawiam wszystkich i do następnego razu.